Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony kanał Kayllie i przepraszam od razu za e, spóźnione patch notesy, niestety siła wyższa praca. Dosłownie dziesięć minut temu wróciłem do, e, do domu i postaram się wam jak najszybciej omówić te patch notesy. Nie są na szczęście duże. Muszę zasmucić niestety osoby grające na konsoli z racji tego, że niestety nie ma żadnych, może zmienię tylko okienko, nie ma e, tutaj żadnych zmian, jedynie jest e, Pearl Shop, tak więc omówimy sobie Pearl Shop na samym końcu, więc podejrzewam, że będą później albo otrzymacie jakieś zmniejszone patch notesy w przyszłym tygodniu. Tak więc wracamy do tego, co e, mamy na komputerach, czyli jak tutaj możecie zobaczyć, zawierało to aż półtora giga zmian, tak więc e, zmiany są bardzo małe w porównaniu do e, rozmiarów patch notesa, ale no cóż. Przechodzimy najpierw do eventów, czyli pierwszy event to jest Guild Recruitment Campaign Event i chodzi tutaj o to, że możemy sobie e, własną gildię mm, przez okienko Guild, Guild Intro e, zaoferować innym graczom, szczególnie tym nowym. Ostatnio dość sporo nowych graczy e, przybywa do Black Desert Online. Tutaj macie jeszcze do tego event. Co, je, co musicie zrobić? Kliknąć tą ikonkę, jeżeli jesteście e, guildmasterem, advisorem albo oficerem, to będziecie mieć tą ikonkę. Wtedy możecie wybrać sobie, jaki e, rodzaj gildii macie, czyli e, czy robicie e, P V E Grind Combat e, albo P V P, o to może też chodzić o P V P tutaj, e, Live, czyli Life Skilling, Sailing, Barter i Adventure mm, P V X. Zresztą e, tutaj możecie sobie dopasować, jaką macie gildię. Jeżeli to wszystko zrobicie, musicie to potwierdzić, odświeżyć i sprawdzić, czy wasza gildia pojawia się na liście i wtedy możecie zrobić sobie e, screenshota, tak jak tutaj jest pokazany, i wysłać e, na forum community, a potem Guilds and Friends forum. E, musicie zacząć tytuł od Recruit, czyli tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda, Recruit, i wtedy e, nazwę po prostu tematu, gdzie e, zachęcacie ludzi do dołączenia do gildii. E, Tutaj nie piszę, e, czy musi, czy jest wymagany język angielski. E, Możecie to zrobić również po polsku. I teraz tak, dwadzieścia gildii e, będzie wybranych z tych, które oferują właśnie e, w ten sposób swoją e, gildię i będą podczepione na samej górze e, strony, czyli będziecie e, lepiej widoczni i tutaj chyba nic więcej nie ma. Taki event w zasadzie dla nowej gildii. Kolejny to jest e, Scallywag Lenio Misses His Captain Event, czyli e, tutaj bardzo prosty event. Musicie znaleźć tego oto N P C-ka, który będzie się pojawiał gdziekolwiek na e, mapce. Otrzymacie informację na ekranie, która będzie e, pisało w ten sposób: Lenio of the Slippery Scallywag swings into the fray. I pokażę wam się tutaj taki duży e, monit w grze, jak będziecie gdziekolwiek grindować. I teraz tak, macie dwie opcje.
Ale jeżeli wybierzecie What is it, y, to otrzymacie Combat X sto procent i Skill X trzysta procent. A jeżeli... Y, a, przepraszam. Y, jeżeli jesteście korsarzem, to y, korsarką w zasadzie, piratką, okej, to otrzymacie Combat X sto procent, Skill X trzysta procent, a jeżeli inne klasy, no popatrzcie, co to ma być. Jak to tak? Nawet tutaj jest rasizm, nie? A pozostałe inne klasy Skill X trzysta procent i to trwa e, trzy godzinki. Ok, lecimy dalej i ostatnie to możemy podzielić się własną piratką na e, social media, czyli jeżeli ktoś uwielbia robić screenshoty i tak dalej, to może zrobić screenshot e, nowej klasy, czyli piratki. A tutaj jest przykład i wystarczy, że wyślecie to albo na Facebooka, Twittera, e, ich oczywiście, e, Instagrama. I teraz tak, e, powinno być tutaj e, link do ich Instagrama. Postaram się wrzucić to wszystko w patch notes. Ok, tutaj nic nie ma. Jeżeli chodzi o Twittera, to musicie wpisać te hasztagi, czyli Black Desert, New Class Corsair, a w zasadzie na każdym, czyli na Facebooku, Twitterze czy Instagramie i tak dalej, musicie wpisać te hasztagi, czyli Black Desert, New Class i Corsair i wtedy wysłać wiadomość na e, wyżej wymienionych portalach społecznościowych. Już starczy na jednym zrobić i wtedy jeżeli wygracie, e, no to otrzymacie te oto nagrody, czyli między innymi Outfit, Blessing of Moon, e, Old Moon Pack, Magical Elixir, High Quality Drug, czyli najlepszy będzie e, ten outfit, a dla wszystkich, którzy uczestniczą, e, będzie nagroda Blessing of Moon Moon Pack, Magical Elixir i High Quality Drug. E, oczywiście nie zapomnijcie wpisać swojego family name. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o eventy, takie dwa na dziesięć w zasadzie te eventy. No ale cóż, jeżeli chodzi o news and improvements, czyli zmiany w klasach, to one są dość drobne, za wyjątkiem piratki, czyli standardowo jak pojawia się nowa klasa, to pojawiają się również spore jej zmiany w umiejętnościach, jak one działają i tak dalej. Nie wszystko da się przetestować, niestety piratka, wydaje mi się, na testowym nie była dostępna. Nie, nie była dostępna, była tylko ukazana i od razu poszła na live. No i niestety jest to naprawiane na żywo w zasadzie na prawdziwych serwerach, zamiast jak wcześniej to robili, czyli najpierw testowaliśmy sobie dwa trzy tygodnie nową klasę, pisało się feedback i wtedy poprawiali i ta klasa wychodziła nieco lepiej, ale odkąd ukazała się nowa, czyli w zasadzie od stycznia tego roku, no to niestety tak nie robią, po prostu pakują to do gry i nie jest to fajne. No ale cóż, troszeczkę pozmieniali, więc mam nadzieję, że będzie teraz lepiej.
Dobra, przechodzimy dalej. Pojawiają się kolejne rzadkie istoty, a w zasadzie zwierzęta, czyli misiek, hiena i lama. Jeżeli upolujecie jedno z nich, to tutaj możecie otrzymać tytuły. Jeżeli ktoś poluje na tytuły, to podejrzewam, że będzie zainteresowany. Nie ma tutaj sprecyzowane dokładnie gdzie. W zasadzie jest troszeczkę tutaj drobne porady, czyli miśka można dorwać przy ulach, hienę oczywiście na pustyni, a lamę chyba na Kamasylwie, mi się wydaje. A więc tak mniej więcej można coś tam znaleźć. Dobra, jeżeli chodzi o serwery sezonowe, to zostały trochę poprawione, ponieważ dużo tam było problemów, jeżeli chodzi o wybór tego, czy chce się robić pełne questy, czy te skrócone. Skrócone polegają na tym, że wystarczy wbijać poziom postaci i te wszystkie questy będą jakby za was wykonane. Jest to jednorazowo, czyli jeżeli zrobicie kolejną postać, to niestety nie będzie możliwości tego i to jest tylko na serwerach sezonowych. Tutaj to piszę i będzie to o wiele bardziej ułatwione. Również powinno to być osobno u tego Alustina, bo tak to po prostu jak klikało się next, next i skip, skip, tak jak ja to robiłem, no to po prostu przyjąłem ten quest i nie wiedziałem, o co chodzi. Nawet kiedy już gram tyle czasu w B D O, a co dopiero mówić tutaj o nowych y, graczach, tak więc to zostało już poprawione. Niestety y, no nie jestem w stanie sprawdzić, w jaki sposób, więc mam nadzieję, że najlepiej. Y, kolejna sprawa to jest coś takiego jak Fugar's Timepiece i nie używajcie tego, to jest przedmiot, który jest potrzebny y, do przełożenia expa na inną postać, ale postaram się to w króciutko objaśnić w osobnym filmiku, tak żeby każdy miał dostęp do tego i wiedział, co i jak. Więc jeżeli robiliście Fugar's Timepiece i chcecie zamienić postacie, to wstrzymajcie się, postaram się maksymalnie do jutra wyjaśnić, co i jak z tym. Drobna sprawa, ale wolałbym, żeby to było osobno, żeby każdy wiedział, bo prawdopodobnie... O, zrobiło mi się jedzenie, przepraszam. Eee, tak więc e, wstrzymajcie się z wymianą klas. Jutro wyjaśnię, co i jak. E, dobra, kolejna sprawa to serwery sezonowe. Pojawia się A F U Aru i polega to na tym, że może wyskoczyć taki oto ziomeczek, jeżeli go ubijecie na tych e, spotach. Tutaj są w zasadzie wszystkie te spoty, na których się zwykle farmi na e, serwerach sezonowych i z nich, z niego w zasadzie lecą e, Blackstone'y i pozostałe materiały potrzebne na serwerach sezonowych. To samo jest na głównych serwerach, ale tam lecą y, Ancient Spirit Stone i tak dalej, bardziej wartościowe dla nas na normalnych serwerach, a tutaj po prostu zrobili wersję sezonową, czyli potrzebne materiały lecą na postacie sezonowe.
Również jest y, wyjaśniona kolejna nagroda, czyli za y, lato pojawia się Capotia Necklace. Nie wiem, czy zauważyliście, ale na markecie od razu pojawiły się masa e, Lightenów i ogrów na T E T, bo Capotia Necklace ma tyle samo A P, jak możecie zobaczyć, trzydzieści A P co e, T E T Ogr, więc każdy e, po prostu sprzedaje to, ponieważ założy sobie Capotia Necklace, które ma to samo A P, a T E T Ogra opchnie i kupi sobie coś innego. Pamiętajcie tylko, że Capotia Pen to jest maksymalny stage tego przedmiotu, czyli nie da się go enchantować wyżej. I jeżeli będziecie kiedykolwiek chcieli mieć wyżej, podbić y, akcesorkę wyżej, bo jeszcze są lepsze niż y, Pen Capotia, no to niestety będziecie musieli zbierać na cały item, bo te, z tym już nic nie zrobicie. Ok, troszeczkę pozmieniali y, interfejs i tak dalej, to nas chyba najmniej już interesuje. Kolejne okienka są y, usprawnione, żeby wyglądały ładniej, y, więc przechodzimy sobie jeszcze do Pearl Shopu. On tutaj w zasadzie same paczki były. Coco Set, czyli ten oto mm, outfitik za dwa tysiące dwieście? A to dla Shy, dobra. Chilled Coconut Cocktail razy pięć jako bonus. Aha, bo to jest nowy. Hmm, ciekawe, jak wygląda na szajce. Bo to jest po prostu yy, outfit yy, plażowy. Taste of the Ocean Coconut Pack, czyli y, El Pento Summer Box dla męskich klas za dwa tysiące sto siedemdziesiąt. O wiele taniej jest teraz niż wcześniej. To kosztowało nawet i trzy i pół tysiąca pereł, mi się wydaje, a teraz jest, patrzcie, jak tanio. Za dwa tysiące sto siedemdziesiąt macie również dla żeńskich klas. E, możecie kupić Corsair Edition, czyli za pięć tysięcy sto sześćdziesiąt pereł macie Classic Set, Nude Basic Underwear, e, Celestial Horse Blowing Horn, kontrakty, e, inventory szesnaście slotów, Equipment, Tailoring Coupon i Value Pack na trzydzieści dni. Dodatkowo Corsair Edition Bonus Box, nie wiem, co to jest. Maksymalnie jeden zakup na konto, więc coś ciekawego. Black Desert Starter Pack, czyli coś dla nowych za dziewięćset pereł. Polar Bear, on zwiększa wagę, to jest Pet. Secret Book of Old Moon na piętnaście dni i Blessing of Kamasylvia też na piętnaście dni. Plus drobne bonusy. Teraz zestawy, czyli ulubiona część Pearl Abyss. Praktycznie wszystko już sprzedają w paczkach. Na tysiąc pięćdziesiąt pereł macie Value Pack, Blessing of Kamasylvia i Secret Book of Old Moon na siedem dni. Za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt Secret Book of Old Moon oraz Blessing of Kamasylvia na piętnaście dni. Za pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt pereł Classic Outfit Box, Celestial Horse Calling Horn, szesnaście slotów Inventory i kontrakt e, Maidka. E, Fashionable Me e, to letnie trzy outfity.
W zasadzie nie letnia, ale no letni wyprzedaż. E, Premium, Classic oraz Succession za sześć tysięcy czterysta czterdzieści. Dodatkowo Mermaids Frozen Willbox, nie mam pojęcia, co to jest, Item Collection Increase Scroll i obniżka, e, e, kupon z obniżką, tak więc zachęcają do kolejnych zakupów, jak zrobicie pierwszy zakup za sześć tysięcy czterysta czterdzieści pereł. E, za siedemset dwadzieścia perełek macie Artisan Memory, Wax Cry oraz Cronstone'ów pięćdziesiąt sztuk. Elion's Tear czternaście sztuk za trzysta pięćdziesiąt. Pick and Choose y, Free Pets, czyli trzy pety za pięć tysięcy pereł, wszystkie na tierze trzecim, więc jak ktoś chce się skusić i szybko mieć dobre pety, na, które szybko zbierają, mogą wydać pięć tysięcy perełek i będą mieć trzy sztuki. Mate'ki, trzy mate'ki za dwa tysiące czterysta, jedna za darmo. Memories of the Summer za dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt pereł macie Artisan Memory dwadzieścia cztery, Cronstone'ów trzysta sztuk. Memories of the Summer dwójeczka, czyli większy e, pakiet za pięć tysięcy sześćset pereł, Artisan Memory dwieście sztuk, Advice of Walk, Wax Cry. E, I chyba ostatni Artisan Item Collection Pack za trzysta pereł, dwanaście Artisan e, Memorków. Artisan Memory są potrzebne, żeby szybciej regenerować durability, czyli, od, czyli wytrzymałość zbroi, tak? Dobrze mówię? Dajcie mi znać w komentarzu, czy dobrze to durability. No wytrzymałość, no tak, no. I w innym wypadku, jeżeli enchantujecie i failujecie, no to musicie zwiększyć po prostu e, durability, żeby e, móc zakładać ten item. Jesus, ja jestem tak zmęczony, ja pierdzielę, że zapominam słów, no cóż, przepraszam. E, Weekly Outfit Sale za dwa tysiące siedemset dwadzieścia pereł, czyli dla Kunoichi wyprzedaż outfitu. Jeżeli ktoś potrzebuje perełek, to warto te Eunio teraz próbować łapać na markecie. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie tego patch notesa. Przepraszam, że tak późno, ale no cóż, siła wyższa. Nic z tym nie zrobię. W, w pracy no niestety nie dam rady patch notesów omówić. Dajcie znać w komentarzu, czy macie jakieś pytania. Bardzo chętnie odpowiadam na nie. Zostawcie lajka, dislike'a i widzimy się następnym razem, czyli jutro. Yo, yo.